Proszę Państwa, efekt trwającej od kilku tygodni zbiórki pomocy mieszkańcom Ukrainy, mieszkańcom okolic Czernowic jest, jak widzicie Państwo, jest za nami. Udało nam się zapakować bardzo dużego transportowego busa wszystkimi darami, o które zwrócił się do nas mer miasta Czerniowce. Pomoc będzie zawieziona przez kierowcę, przez obywatela Ukrainy, którego tutaj gościmy dzisiaj z nami, przez pana Witalija. Tak? Bezpośrednio trafi do Czernowic, natomiast z Czernowic będzie, będzie dystrybuowana do najbardziej potrzebujących. Bardzo dziękuję wszystkim instytucjom i osobom, które włączyły się i zaangażowały się w naszą zbiórkę. Przede wszystkim dziękuję dla pana starosty powiatu sokólskiego, dla pana Piotra Rećko, za to, że od razu odpowiedział na prośbę mera Czernowic. Dziękuję paniom z Powiatowego Centrum Pomocy Ukrainie. Dziękuję wszystkim pracownikom Starostwa Powiatowego w Sokółce. Dziękuję całej społeczności szkoły, Zespołu Szkół w Sokółce za to, że, że się zaangażowali bardzo w, w pomoc. W wyniku zorganizowanego kiermaszu ciast nasza szkoła pozyskała dwa tysiące, które w całości przeznaczyliśmy na zakup potrzebnych, potrzebnego asortymentu. Dziękuję bardzo pani Lili Micun oraz całemu oddziałowi Polskiego Czerwonego Krzyża w Sokółce, ponieważ tu panie codziennie ofiarują swój czas i pomoc dla mieszkańców, dla, dla osób narodowości ukraińskiej. Polski Czerwony Krzyż, pod, oddział w Sokółce pod, kierowany przez panią Lilę Micun również przeznaczył środki finansowe i też przeznaczył bardzo dużo, bardzo dużo darów, które tutaj mamy w samochodzie. Dziękuję bardzo dla Państwa Agnieszki i Marcina Piaseckich za przekazanie dużej ilości środków opatrunkowych i lekarstw. Dziękuję bardzo Związkowi Pracodawców i Przedsiębiorców Ziemi Sokólskiej również za przekazanie ogromnej ilości środków spożywczych. Dziękuję bardzo Państwu Elżbiecie i Markowi Zabłockim za przekazanie dużej sumy pieniędzy, za które do P C K, za które zostały też zakupione środki spożywcze. Dziękuję też serdecznie Zespołowi Szkół Rolniczych w Sokółce. To jest nasza szkoła, z którą Zawsze współpracujemy, która też na naszą prośbę włączyła się do akcji. Serdecznie dziękuję dla pani Marii Julity Budrowskiej, radnej Miejs- Rady Miejskiej w Sokółce, która się zaangażowała w pomoc i też była w kontakcie z pracodawcami, dzięki którym pozyskaliśmy, dzięki ich hojności pozyskaliśmy dary. Dziękuję również Państwu z Koniecznym, którzy też przekazali, przekazali środki spożywcze. Dziękuję wszystkim Państwom, których nie wymieniłam, którzy anonimowo przynosili dary do zespołu szkół w Sokółce. I dziękuję wszystkim, wszystkim uczniom i innych szkół, ponieważ też z innych szkół wpływały tutaj dary do naszej szkoły. Dzięki temu nasza, nasza pomoc jest efektywna i, i, i widzicie Państwo, udało nam się, to jest duży transportowy bus o pojemności dwudziestu pięciu metrów sześciennych, tak? Około. Udało nam się zapakować, z tego się bardzo cieszymy, bo połączyliśmy wszystkie siły, tutaj nasze powiatowe, uruchomiliśmy wszystkie nasze kontakty, znajomości i wszyscy ludzie okazali bardzo duże serce. Za to wszystko bardzo dziękuję i dziękuję Panu również. Dziękuję.
A dziękujemy również Anecie Zubrzyckiej, która, jakby nie patrzeć, też duży wkład w to wniosła i koordynowała. Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Wszyscy, wszyscy, wszyscy bardzo się angażowaliśmy.